Kolejna nasza konferencja będzie poświęcona miłości Boga do człowieka, miłości Boga do każdego i każdej z nas. Bóg kocha cały rodzaj ludzki, każdego człowieka. W czym objawia się ta Jego miłość? Warto postawić to pytanie na początku tych naszych rozważań. Przypomnijmy sobie opis stworzenia człowieka z Księgi Rodzaju. Oto są dzieje początków po stworzeniu nieba i ziemi. Gdy Pan Bóg uczynił ziemię i niebo, nie było jeszcze żadnego krzewu polnego na ziemi, ani żadna trawa polna jeszcze nie wzeszła, bo Pan Bóg nie zsyłał deszczu na ziemię i nie było człowieka, który by uprawiał ziemię i rów kopał w ziemi, aby w ten sposób nawadniać całą powierzchnię gleby. Wtedy to Pan Bóg ulepił człowieka z prochu ziemi i tchnął w jego nozdrza tchnienie życia, wskutek czego stał się człowiek istotą żywą. A zasadziwszy ogród w Eden na wschodzie, Pan Bóg umieścił tam człowieka, którego ulepił. Ten opis stworzenia człowieka zawarty w Księdze Rodzaju ukazuje nam Boga osobiście zaangażowanego w proces stworzenia człowieka. Pisząc, że człowiek został ulepiony z prochu ziemi, autor księgi zaznacza, że człowiek składa się z takiej samej materii, z jakiej utkany jest cały świat. Rośliny, zwierzęta, gleby, skały i tak dalej. Utworzywszy ciało człowieka, Bóg tchnął w nie tchnienie życia. Oprócz śmiertelnego ciała człowiek posiada również nieśmiertelną duszę. Duszę rozumną, odróżniającą człowieka od zwierząt. Owa rozumność jest tym, co sprawia, że można powiedzieć, iż Bóg stworzył człowieka na swój obraz i podobieństwo. W przeciwieństwie do zwierząt człowiek nie kieruje się ślepym instynktem, ale mając rozum i wolną wolę, potrafi sam dokonywać autonomicznych wyborów. Kiedy czytamy opis stworzenia człowieka, może nasunąć nam się pytanie, po co Bóg stworzył człowieka? Dlaczego go tak wyposażył? Takie pytania zadawał autor Psalmu ósmego. O Panie nasz Boże, jak przedziwne Twe imię po wszystkiej ziemi. Tyś swój majestat wyniósł nad niebiosa. Sprawiłeś, że nawet usta dzieci i niemowląt oddają Ci chwałę, na przekór Twym przeciwnikom, aby poskromić nieprzyjaciela i wroga.
Gdy patrzę na Twe niebo, dzieło Twych palców, księżyc i gwiazdy, któreś Ty utwierdził, czym jest człowiek, że o nim pamiętasz? I czym syn człowieczy, że się nim zajmujesz? Uczyniłeś go niewiele mniejszym od istot niebieskich, chwałą i czcią go uwieńczyłeś. Obdarzyłeś go władzą nad dziełami rąk Twoich, złożyłeś wszystko pod jego stopy. Odpowiedzią na te pytania jest miłość. Bóg stworzył człowieka z miłości. Bóg, który jest miłością, zapragnął tą miłością, będącą integralną częścią jego istoty, się podzielić. Kiedy człowiek sprzeciwił się wobec woli Bożej w ogrodzie Eden i powiedział Bogu z całą stanowczością, z całą świadomością nie, wówczas nastąpiło wygnanie pierwszych ludzi z raju. Ludzkość pogrążyła się w mroku śmierci. Wygnanie człowieka z raju nie było jednak ostatnim słowem Boga skierowanym do człowieka. Bóg postanowił zesłać swego Syna, aby każdy człowiek mógł odzyskać utraconą godność. W Ewangelii świętego Jana z ust Jezusa padają skierowane do Nikodema słowa: Tak bowiem Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Bóg posłał swego umiłowanego Syna, aby nas odkupił z tej strasznej niewoli, w którą popadliśmy w wyniku grzechu pierwszych rodziców. Jakże wielka to miłość. A kiedy zastanowimy się głębiej nad przytoczonym przed chwilą fragmentem Ewangelii świętego Jana, uświadomimy sobie, że słowo świat u Jana oznacza część ludzkości, która odrzuciła Boga. Wówczas spostrzeżemy, jak niewyobrażalnie wielka, niepojęta jest miłość Boga do człowieka. Szczególnie mocno i dobitnie pisze o tym święty Paweł w liście do Rzymian.
Chrystus bowiem umarł za nas jako za grzeszników w oznaczonym czasie, gdyśmy jeszcze byli bezsilni. A nawet za człowieka sprawiedliwego podejmuje się ktoś umrzeć tylko z największą trudnością. Chociaż może jeszcze za człowieka życzliwego odważyłby się ktoś ponieść śmierć. Bóg zaś okazuje nam swoją miłość właśnie przez to, że Chrystus umarł za nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Powierzchowne spojrzenie na ten fragment doprowadzić nas może do wniosku, że tutaj jest mowa o ludziach nawróconych z pogaństwa, o tych, którzy bardzo mocno w swoim życiu nagrzeszyli. Nic bardziej mylnego. Ktoś zapyta, a kiedy ja byłem nieprzyjacielem Boga? Być może, drogi bracie, droga siostro, czujesz, że cały czas byłeś blisko Pana Boga. Jakżeż można więc powiedzieć, że On cię umiłował wtedy, kiedy byłeś Jego nieprzyjacielem? Odpowiedź brzmi: przed chrztem. Bóg umiłował cię nawet przed sakramentem Chrztu Świętego. Kiedy bowiem urodziliśmy się, byliśmy napiętnowani tym straszliwym grzechem, jakim był grzech pierworodny. I tej wielkiej, niepojętej, absolutnie bezinteresownej miłości wszyscy doświadczyliśmy, kiedy zostaliśmy ochrzczeni i przez to zanurzeni w zbawczej krwi Jezusa Chrystusa. On nas ukochał tak mocno, że nie sposób wyrazić tego słowami. Warto, moi drodzy, pielęgnować w sobie tę świadomość, jak bardzo jesteśmy umiłowani przez Boga. Każdy z nas może powiedzieć, jak bardzo ja jestem umiłowany, umiłowana przez Boga. Świadomość tej miłości będzie nas uskrzydlać i spowoduje, że nic z rzeczy trudnych, których przykłady podawaliśmy podczas pierwszej konferencji, nie będzie w stanie odebrać naszemu życiu sensu. Świadomość tak wielkiej miłości Boga pomoże przejść przez najgorsze tragedie. Nawet kiedy wszystko będzie zdawało się sypać, to mam do czego wracać. Niech dzisiaj szczególnie w naszych sercach wybrzmi to zdanie: Bóg mnie kocha.